Składniki: trzysta mililitrów passaty pomidorowej, trzysta gramów mielonej wołowiny, trzysta gramów makaronu spaghetti, trzydzieści gramów tartego parmezanu, jedna łyżka koncentratu pomidorowego, jeden ząbek czosnku, jedna mała cebula, zero przecinek pięć łyżeczki suszonego tymianku, zero przecinek pięć łyżeczki suszonego oregano, oliwa z oliwek, sól, pieprz, świeża bazylia. Na głębokiej patelni rozgrzej około dwie łyżki oliwy z oliwek. Na rozgrzaną patelnię wrzuć czosnek i cebulę, a po chwili dodaj mięso, rozdrabniaj je na przykład widelcem, tak aby nie powstały grube mięsne grudki. Do mięsa dodaj zioła oraz koncentrat. Całość podgrzewaj przez chwilę, dodaj passatę, gotuj na małym ogniu około trzydzieści minut. Makaron ugotuj al dente, podawaj go z sosem, serem i bazylią.